Bliżej jeszcze tak było.
Spokojnie.
Na chrzcie. Tak jest.
Weź ale zrób zdjęcie na kamerę ładne.
Od środka.
No spokojnie.
Tych z boku się wytnie też.
Panowie, mam jeszcze jedną miłą chwilę dzisiaj. E, to była troszkę niespodzianka dla pana prezesa, byłego prezesa, e, wiceprezesa e, K S Ogniwo Piwniczna, członka naszego związku. Chciałbym panu prezes podziękować za całokształt. Resztę daję panu prezesowi.
Drodzy panowie, jest to takie trochę spóźnione nasze podziękowanie dla pana Krzysztofa Nawalonego z Ogniwa. To nie muszę tu tego pana przedstawiać, ale panowie z Nawojowej mogą poznać. Jest to obecny członek Zarządu Okręgowego Związku Piłki Nożnej, osoba, która wnosi duży wkład w rozwój okręgu, pomoc naszą oczywiście, duży awans był tak samo yy, za pana prezesury, czyli awans do czwartej ligi i panie Krzysztofie, chcieliśmy za, za ten duży wkład i pomoc naszą na, na rzecz Okręgowego Związku Piłki Nożnej, tak ziemi piwniczańskiej może powiedzieć, a, a ja tak szczerze wywodzę się z ziemi też piwniczej, bo korzenie moje, moje korzenie są od strony mojego taty, pochodzę z Piwnicznej, więc mam jeszcze taką podwójną satysfakcję. Czyli Okręgowy Związek Piłki Nożnej w Nowym Sączu. Podziękowanie dla pana Krzysztofa Nawalanego, prezesa firmy Navitrans, w imieniu Zarządu Okręgowego Związku Piłki Nożnej oraz swoim własnym pragnę na pana ręce złożyć serdeczne gratulacje i podziękowanie za wielkie zaangażowanie w rozwój ukochanej K S Ogniwo Piwniczna i jego awans do czwartej ligi, za poczucie dobrze spełnionego obowiązku i satysfakcji, które doskonale wpisano się w rozwój piłki nożnej w całej Małopolsce. Jednocześnie wyrażamy głęboką nadzieję, iż dotychczasowa doskonała współpraca będzie kontynuacją dla dobrej rodzimy i polskiej piłki nożnej. Naszym hasłem pozostaje niezmiennie. Serdecznie panie Krzysztofie, dziękuję. Grawerton na miejsce, bardzo proszę.
Pokaż, Robert.
Proszę bardzo.
Tadziu, podejdź bliżej szalfota, nie?
Jeszcze.